Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Długo nie musieliśmy czekać, bo ten film, który wczoraj oglądaliśmy, tam gdzie Wontor się wypowiadał na temat Wardęgi, sugerując jego kłamstwo i o wiele więcej, no to Wardęga już na to odpowiedział. Tą odpowiedź sobie wspólnie właśnie teraz obejrzymy. Głównie w poprzednim filmie było widać jakby toksyczność Wontora w stronę Wardęgi, jakby bardzo go nie lubił, no ewidentnie dał jakby widzowi znać to, że go nie lubi. Dał swoje powody, te powody były o takie o po prostu, ale głównie zarzucał Wardędze, że jego materiał był słabo dziennikarski, w sensie słaby dziennikarsko, o. No i że Wardęga raczej nie robił tego dla społeczeństwa, tylko dla własnych tam korzyści, te wszystkie filmiki, które ostatnio wrzucał. No i w sumie chyba tyle, więcej rzeczy nie pamiętam, no ale zobaczymy, co u Wardęgi się dowiemy z perspektywy właśnie Wardęgi.
Ona w tej rozmowie w ogóle, jak z nią gadałem, to była strasznie podekscytowana tym. I właśnie mówiła, że jak najszybciej muszą opublikować ten film. Konop też ma ciekawe fragmenty z nią.
To jest dla mnie mega ciekawe, bo to już jest kolejna osoba, która jakby potwierdza poniekąd, no, że jednak Olciak się ekscytowała tym, może nie, że cieszyła, ale bardzo chciała szybko to wypuścić z jakiegoś powodu, więc to jest na plus na pewno Boxdelowi, Boxdel zapewne siedzi i się cieszy, ale na minus trochę Konopskiemu i Wardędze, no i Wontorowi, że w ogóle brali ją pod uwagę jako jakiś tam świadek czy cokolwiek, biorąc pod uwagę, że takie intencje miała.
Tam padło właśnie jakieś sformułowanie, że oni muszą być pierwsi. Coś takiego, nie? Tak jakby to był jakiś wyścig.
<laughs> Giga, giga średnie, bardzo średnie. Nie wiem, znaczy domyślam się, jakie tutaj są intencje, jakie były intencje, ale trochę przykro, no bo to jednak wiecie, no to daje taką presję tym wszystkim kanałom, że ona mówiła, że no szybko, szybko, że inne historie na przykład nie będą dokładnie zresearchowane, no i taki pośpiech to wiadomo, już się nauczyliśmy od Konopa te 2 lata temu, że ten pośpiech jednak nie popłaca.
To jest wrzesień 19, nie? Ja sobie wtedy pracowałem w ciszy i z Konopem zbieraliśmy dane, żeby mieć poważne dowody, nie? Silne dowody. A nagle gość, dlaczego pisze coś takiego? Wardęga, który zna prawdę, natomiast 19 września
A tu muszę obronić jakkolwiek Wontora, no bo ja też byłem z tych, co myślał, że Wardęga wie, no w sensie on mówił o tym łączeniu kropek i tak dalej, no to brzmiał, jakby wiedział wszystko, więc trochę się nie dziwię. Ja też w sumie byłem tą osobą, która mówiła, że raczej Wardęga na tym trochę traci, mówiąc, że coś wie, ale nie powie. A tu się okazuje, że jedyne co wtedy wiedział, to plotki, no i w momencie, gdy Wontor napisał ten wpis, to Wardęga w rzeczywistości jedyne co wiedział, to w sumie no prawie że nic, no i jeszcze był sukanek akurat wtedy i ten dopiero dowody jakieś tam zbierał.
ja wtedy nawet jeszcze z jedną ofiarą nie gadałem. Ja dopiero zaczynałem śledztwo, miałem dane od sukanek, ale jeszcze nie miałem od tych dziewczyn żadnych dowodów, nie? Dlatego też nie wypuszczałem, kurwa, filmu. No bo jak nie mam dowodów, to nie wypuszczam filmu.
W sensie, no to jest zrozumiałe, tak? No ale to o, łączcie kropki, łączcie kropki. Nie wiem, czy długoterminowo zadziałało na plus, czy na minus w sumie, no bo faktycznie przez chwilę było tak, że raczej w negatywnym świetle stawiało to Sylwestra Wardęgę. Aż dopóki, no faktycznie wyszedł z filmem i takie wow, faktycznie.
Więc ja zadzwoniłem do niego, mówię, chłopie, dlaczego ty mi tak gadasz, że ja znam całą prawdę? Ja nie znam całej prawdy. Mam w ogóle nagraną tą rozmowę. Ja nie znam całej prawdy i weź coś sprostuj, bo ludzie mnie teraz cisną przez ciebie, ja chcę sobie w spokoju działać. I mu powiedziałem, o te kropki to w ogóle o co innego chodziło.
No ale w sumie to, że ludzie go cisnęli poprzez to, że o tych kropkach powiedział, no to nie rozumiem do końca, co to mu zmieniało w tym całym śledztwie w sumie. I coś, co mnie najbardziej w tym wszystkim dziwi, znaczy w sumie nie dziwi, bo to jest Wardęga, już to jest wiadome, ale to tak trochę dziwne, że on nagrywa wszystkie dosłownie jakby rozmowy. Ja sobie wyobrażam, że on ma dosłownie taki folder, na przykład rozmowy, i nie wiem, daty, niki w ogóle, taki trochę ciekawe, nie? On się w takie FBI trochę bawi.
Ja chcę sobie iść w swoją stronę, ty sobie idź w swoją stronę, coś takiego, nie? Mu powiedziałem. Tylko po prostu, żeby napisał jakieś sprostowanie, że ja nie znam całej prawdy i tyle, nie? I że kropki to w ogóle coś tam innego. Bo
Czyli chciał się go zbyć, ale tym zbyciem to w sumie to go kłamał po prostu. No i przy okazji widzów, więc tym bardziej nie rozumiem, o co chodzi z tymi kropkami. Właśnie ja tego nie rozumiem w tym wszystkim, że nagle Wardęga powiedział temu Wontorowi, bo to było potem publiczne, że no o te kropki to nie chodzi o tą sytuację z Stuartem. To akurat był mega dziwny ruch ze strony Wardęgi. Jakoś nie potrafię tego zrozumieć, po co on to zrobił.
pracujecie sobie, nie działacie, robicie śledztwo, nagle jakiś gość w internecie wypisuje na was post, że wy znacie całą prawdę.
To jest trochę owoc tego, co sam mówiłeś, czyli o tym łączeniu kropek i to nie sam Wontor tylko pisał, tylko jak mówiłem, ja też tak myślałem jako widz i raczej duża ilość widzów tak sobie myślała, że ty znasz całą prawdę. Bo to o łączeniu kropek to brzmiało właśnie, jakby wiedział wszystko, ale nie mógł powiedzieć, więc zachęca widzów, żeby to oni o tym pomyśleli.
I tak, i tutaj ta wersja jest prawdziwa, że przez ten ich film i to tak samo Konopski chyba do nich dzwonił, żeby poczekali z publikacją, nie? Żeby ten film był, bo ten film, no <sighs> chyba każdy wie jaki był i tutaj też mogę dać dowód tego, że faktycznie po tym filmie się dziewczyny chciały wycofać. No ale odzew tego filmu, no widać jaki jest, nie? I część dziewczyn no się wystraszyła tego.
No i tu się też muszę zgodzić, no bo jednak odzew tego filmu no nie był idealny, nawet bym powiedział, że był negatywny, no i na tą Olciak ludzie bo troszeczkę najeżdżali, tak, raczej się limitowali w większości, ale ludzie też ją raczej krytykowali, że jej intencje są dziwne, niektóre zabiegi, które zrobiła w tym filmie, były dziwne, no i ogólnie słabo. No to jak taka druga dziewczyna chciałaby na przykład podobny wywiad zrobić, pokazać swoją twarz czy coś, to by się bała, że ona tak samo będzie odebrana przez to, że Olciak wywiad właśnie tak wyszedł, a nie inaczej.
Dziewczyna pisze tak. Ja bym tego też tak nie przedstawiała jak Ola, tylko właśnie tak jak napisałem wcześniej, bo ona to źle wszystko powiedziała. Zapomniała dodać, że oni przecież zbierali zdjęcia wszystkich tych lasek, dlatego one były Likowane. Ten, kto miał więcej, to lepiej. No ona zaszkodziła sprawie. Ja odpisałem, nie, że ona zaszkodziła sprawie. Strasznie zaszkodziła. Ona nigdy przecież nie robiła żadnego wywiadu. Było to na szybko. Będziesz dzisiaj mógł pogadać na Discordzie czy coś?
Czyli inna dziewczyna też powiedziała, że widać, że to na szybko jest robione, nie mówiła o jakichś zdjęciach, które zbierali, nie wiem, to ewidentnie jest coś, do czego jeszcze się nie zagłębiliśmy, ale mam nadzieję, że prokuratura przynajmniej o tym wie, bo jakieś zbieranie zdjęć i chwalenie się zdjęciami widzek i tak dalej, jeszcze tym bardziej jak się natrafiały na małoletnie, poniżej 15 roku życia, to giga słabo.
Hej Sylwester, chciałabym zrezygnować, żeby moje dowody i historia była upubliczniana lub dodana anonimowo w twoim filmie, że nawet anonimowo nie mogłem dodać. Myślałam o tym długo i po prostu nie czuję się z tym komfortowo i chcę o tym wszystkim zapomnieć, jak i nie pakować się w żadne dramy dla swojego bezpieczeństwa psychicznego. Nie jem od paru dni i nie mogę przez to spać. Mam nadzieję, że zrozumiesz.
Przykro, przykro, mega przykro i ta Olciak wraz z tym Wontorem mi się wydaje, że mega zaszkodzili tej całej sprawie i obstawiam, że to wszystko by się o wiele inaczej potoczyło, na o wiele większą skalę, pozytywnie, w sensie, że więcej dziewczyn by miało odwagę, żeby wyjść i nie tylko, gdyby nie właśnie ten wywiad. No bo jak ta cała Olciak po tym wywiadzie, potem jakieś Q&A wsadzała i sobie ten filtr diabełka dawała, ona mi się najbardziej kojarzy z tym filtrem diabełka na Instagramie. Nie wiem, po co ona go cały czas używała, no ale nie wiem, to może na moją podświadomość jakoś to źle zadziałało, że źle ją odbierałem potem. Bo jakby jesteś rzekomo ofiarą w tym wszystkim, pokrzywdzono cię, wychodzisz, dajesz swój statement i tak dalej, a potem wchodzisz na Instagramie i dajesz sobie filtr diabełka, w sensie, że daje, ma takie rogi u góry czerwone.
Natomiast no ja nie będę komentował, dlaczego został opublikowany i to w takiej formie.
Ta rozmowa przejdzie do historii polskiego internetu.
<laughs> A tu śmiesznie Wardęga zrobił, bo faktycznie początek tego wywiadu to było ta historia przejdzie do historii internetu, znaczy ten wywiad. No to już widać ewidentnie, jakie tam były cele ze strony Wontora oraz Olciak. Nie wiem, jak takie coś wyciągasz i takie rzeczy mówisz, to nie mówisz, że no to będzie hit, to będzie normalnie, każdy o tym usłyszy, to będzie historia polskiego internetu. No nie, po prostu mówisz swoją historię, bo jakby jest ci ciężko z tym i leży ci to jednak na sercu, chcesz się tym podzielić, chcesz jakąś sprawiedliwość, a nie atencję i kliki i wielkie boom na internecie.
Nikt nie mówił czegoś takiego, po pierwsze Wontorowi, że my chcemy opublikować piersi, tylko że chcemy, żeby się wstrzymali, czyli żeby na przykład puścili dzień przed nami, a nie, że na przykład kilka dni przed nami, że potrzebujemy, ja z Konopem, jeszcze kilka dni, bo oni chyba wypuścili tydzień wcześniej, nie? Czy coś takiego. I my potrzebowaliśmy jeszcze, bo się właśnie baliśmy, że się wycofają te dziewczyny.
No dobra, ciekawe, czy Wardęga bezpośrednio powiedział Wontorowi, że może sobie wypuścić tam dzień wcześniej, przed nimi po prostu niech im da czas więcej, no bo faktycznie tydzień było odstępu od filmu Wardęgi, a filmu Wontora, no bo faktycznie no, tydzień mają na to, żeby widzieć ten słaby film, gdzie Olciak mówi swoją historię, ofiary, no i się wycofać. Czy wiadomo, że z perspektywy Wontora to on niby tam już nie miał w ogóle kontroli nad tym wszystkim, bo ten wywiad to w ogóle Jasiu od Nitra, no i Olciak mieli, to oni tam zarządzali tym wszystkim i nie dali mu dojść do słowa. Ale to faktycznie wygląda, jakby Wontor trochę się zabał, że no Wardęga już mi raz okłamał z tym, że te łączenie kropki to on nic nie wie i to nie chodzi o Stuarta, więc teraz mnie też chce pewnie okłamać i chce wypuścić film przede mną. Tak nie może być. <laughs> Więc zgaduję, że o to bardziej chodzi.
Ale też mi się wydaje, że jeżeli się pracuje nad czymś takim ważnym społecznie, no to warto jest współpracować, a nie rywalizować, nie? Bo po chuj jakaś konkurencja.
No ale mi się autentycznie wydaje, że z tą konkurencją to Wontor poczuł tą konkurencję w momencie, gdy Wardęga go okłamał, więc ewidentnie jakiś miscommunication tutaj weszło w tym wszystkim. Ewidentnie Wontor źle sczytał jakby intencje Wardęgi i może przez to to wszystko tak wyszło, jak wyszło. Ja się z wami żegnam, widzowie. Zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie do końca. Widzimy się jutro. Na razie.